Być może śpisz 8 godzin dziennie, a i tak czujesz się niewyspany, niewyspana. Być może dbasz o higienę snu, to znaczy śpisz nago, unikasz niebieskiego światła przed snem, śpisz w całkowitej ciemności, z otwartym oknem, a mimo wszystko i tak masz problemy z zasypianiem. 5 czerwca ukazały się wyniki badań, które jasno podkreślają, że bardzo ważnym elementem jest nie tyle sama ilość godzin snu, co kiedy idziesz spać i kiedy się budzisz, czyli twoje pory zasypiania i wstawania. Bo im bardziej jest to chaotyczne względem poszczególnych dni, tym gorzej dla twojego zdrowia, dla twojej higieny snu, i możesz być niewyspany, niewyspana, mimo że spałaś 8 godzin snu. I co więcej, takie nieregularne pory zasypiania i wstawania może zwiększyć nawet ryzyko otyłości. Badanie było przeprowadzone na 2000 kobiet i mężczyzn przez medianę 6 lat. Badani nosili zegarki do pomiaru harmonogramu snu, prowadzili dzienniki, wypełniali kwestionariusze. No i badanie wykazało, że nieprzestrzeganie stałych godzin zasypiania i wstawania może narazić osobę na zwiększone ryzyko otyłości, na zwiększony poziom cholesterolu, nadciśnienia, na zwiększony poziom cukru we krwi i każda kolejna godzina różnicy pomiędzy twoimi porami zasypiania i wstawania zwiększa tylko ryzyko wystąpienia tych chorób. No i osoby, które nie przestrzegały stałych godzin zasypiania i wstawania, były skłonne do jedzenia większej ilości kalorii, były bardziej skłonne do palenia, wskaźnik bezdechu sennego był zwiększony oraz, co ciekawe, były też o wiele bardziej zwiększone objawy depresyjne. Dla niektórych osób, na przykład pracowników nocnych zmian, trudne, a może raczej niemożliwym nawet jest ustalenie stałego harmonogramu zasypiania i wstawania, ale dla reszty z nas, dla większości społeczeństwa, myślę, że jest to do zrobienia i wychodzę z założenia, że powinniśmy docenić, że mamy taką możliwość zadbania o swoje zdrowie. Najlepiej sobie wyznaczyć stałe pory albo jakiś taki w miarę na przykład godzinny przedział czasowy, że w tym przedziale czasowym jest to mój czas, abym mógł sobie spokojnie zasnąć, bo gdy będziemy wprowadzać nowe godziny zasypiania, to na pewno nasz organizm będzie potrzebował czasu, aby się przyzwyczaić i przez kilka dni, może nawet tygodni będziemy więcej czasu przeznaczać na zasypianie, ale wydaje mi się, że nie ma w tym nic złego, tym bardziej jeśli zasypiamy w kompletnej ciemności i ciszy, to wchodzimy trochę w taki stan Jak podczas medytacji, ale to jest temat na oddzielny film. Ja na przykład chodzę spać codziennie o 22, wstaję o 6. Wiadomo, że te godziny w weekend na przykład są troszkę bardziej ruchome. Pozwalam sobie pójść spać troszkę później, jesteśmy tylko ludźmi, ale i tak wtedy automatycznie już budzę się o 6. I zauważyłem, że o wiele lepiej jest wtedy wstać już, mimo że czujemy, że to nie jest jeszcze do końca to, to lepiej jest wstać, żeby utrwalać ten nawyk i żeby nasz zegar biologiczny cały czas pamiętał, że ta szósta godzina to jest ta, o której chcemy wstawać i potem ewentualnie zrobić sobie drzemkę w ciągu dnia, żeby dospać tą zaległość, która powstała podczas weekendu. No chyba że poszliśmy spać o 4, to wiadomo, że nie ma sensu wstawać o 6. Chodzi o to, aby stopniowo zbudować nawyk. Możemy powtarzać określone czynności przed pójściem spać, które nasz mózg będzie kojarzył, że to jest pora zasypiania i czas się wychillować, uspokoić. Najlepiej, aby te czynności były z dala od ekranów, komputerów i telefonów. Mogą to być jakieś fizyczne czynności, typu mycie zębów, mycie twarzy, przygotowywanie posiłków na drugi dzień, czytanie książki. Mi stałe pory zasypiania zwiększyły produktywność na zupełnie inny poziom i żałuję, że dopiero tak późno to odkryłem. Nowa ilość energii, którą czuję, sprawia, że w ogóle nie piję kawy, piję tylko maksymalnie raz dziennie, raz na 3-4 dni. Pomocnym może też być wystawienie się na światło słoneczne zaraz po przebudzeniu. Inne badanie wykazało, że osoby, których ekspozycja na słońce lub na jasne oświetlenie była większa zaraz po przebudzeniu, to lepiej spali właśnie w nocy i byli mniej zestresowani. Jeśli materiał był pomocny, to prośba o łapę w górę oraz subskrypcję. Założyłem też osobny Instagram pod kanał Pojedzonego, na którym będą pojawiać się infografiki i przepisy. Byłoby bardzo też miło, gdybyś wrzuciła informację na Instagram Stories o naszym filmie, bo im więcej osób zadba o swoją higienę snu, tym mniej osób będzie zestresowanych, a co za tym idzie <clears throat> też zdenerwowanych, czyli będziemy żyć w lepszym świecie. Więc to też my będziemy się jeszcze mniej stresować i będziemy mogli się lepiej rozwijać. Smacznego!